Znaczy bardziej poważna teraz y, sekwencja tego, tego, tego spotkania, poważna,
Nie no to, nie no to poważna. No.
Cały czas poważnie.
czyli nadanie autorowi tytułu.
Tak.
Tutaj prosimy y, państwa koleżankę Bednarkiewicz Elę i, jego, i jej męża.
Koleżankę.
Nie uciekaj, Stefan.
Tak.
Ja przede wszystkim chciałbym Ci pogratulować, bo bardzo dobrze to jest napisane. I bardzo...
Nie wierzę,
Ba...
Nam się
powiedziałem, że ja nie mam, wiesz,
Nie.
właśnie, że chyba masz.
Bardzo pięknie.
No, okazuje się, że masz.
Coś masz takiego.
nie mam tego, wiesz, no, lekkiego pióra jak to się...
Ale proszę wstać wszystkich, bo
Już zdejmij i daj samo pióro.
Bo oto jest
teraz...
A,
Stąd idzie.
uroczystość nadania Złotego Pióra.
nadanie.
Pan Henryk Leczkowski, laureat Nagrody Złotego Pióra, przyznanej przez przyjaciół za wieloletnie badania genealogii i historyczne dotyczące własnego rodu i miejsca jego pochodzenia, zwieńczone wydaniem książki, która była dla nas wszystkich niespodzianką, a po przeczytaniu wzbudziła nasze wielkie...
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy.
No i wręczcie teraz tego,
Dziękuję.
Wręcz.
zrobione zdjęcia.
Tak. Może to wręczyć, może to odpiąć, może żeby
Na trzy.
Nagrywam.
wręczyć. Ela, wręcz może jeszcze,
Tak.
Na tym, bo się będzie
jeszcze mu wręcz.
Na tym, tak, na tym, na tym niech weźmie całość, tak.
gibało, a Tam, dam, da, dam, da,
Na tej poduszce mam go wręczyć?
W razie czego?
dam.
Tak, na poduszce, bo...
Tam, dam.
Pod, poduszka dla kota w razie czego.
No to jest, kurczę.
Złote pióro, no co?
Pióro pozłacane.
Czas na zdjęcia z autorem, wszyscy sobie zrobimy wspólne zdjęcie
Waldek.
Tak.
Tak.
i ewentualnie autografy, kto jeszcze nie ma, to tego.
Tak jest.